Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku. Dawno nie było. Znalazłem ciekawą grę, nie grałem w nią. W ogóle, nigdy. Pierwszy raz ją widzę. Więc zobaczymy, co to będzie. Jest nuklear, więc <laughs> i INC. <laughs> Dobra, nie. I tak, co tutaj mamy napisane? Aha. Mamy się po prostu schować w schronach przed bombą atomową? To chyba nie jest dobry materiał na odcinek. Chociaż nie, no czemu nie? To nie są bezpieczne rzeczy. No i trzeba wiedzieć, jak się z tym wiąże zagrożenie. Dobra, zobaczymy, co to tam jest. 6+. Także jeżeli macie mniej niż 6 lat, <clears throat> nie oglądajcie tego. Kurczę, ciemno tu. O, tak lepiej. Dobra. Dawno nie grałem w KoGaMę ogólnie. W sensie budowałem, ale nie grałem. Chyba. Sam nie wiem. No, ostatnio to już był bardziej napięty czas. Cały czas jest napięty, jeżeli chodzi o życie na świecie i moje. Ale myślę, że to zdążę nagrać. I czemu tam już był? To chyba nie miałoby. Aha! Po prostu o to chodzi. Dobra. A ja na razie nie mogę tam być, nie? Dobra. No to już zauważyłem, jak to się gra. Także duży ekran. Oj. Przepraszam. Ej. Nie przechwyci całego ekranu. Trzeba by... No i już pełny ekran, jak to w Kogamie, zepsuty. Ja cię, ta KoGaMa. Nic nie może zrobić. To trzeba jakoś, nie wiem. Dobra, zrobię cięcie. Dobra. No i co? No czekamy. Jeszcze minuta. Nie ma najlepszych graczy. No bo to jest chyba nowa gra. Ej, czy Spectator mode? To gdzie ja jestem teraz? A, o, to jest lepsze. Ale gdzie są te schrony? Jak to działa?
Chyba w szkole w tym przypadku, nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. Aha, wciśnij K, żeby wrócić. No nie mogłeś tego jakoś lepiej rozwiązać? No dobra. Poobserwujmy. No i mam w ogóle jeszcze świątecznego skina. Czemu nie? Dla mnie jeszcze są święta. Ja ogólnie lubię bardzo święta. Więc ten to coś po jakiemuś... Po hiszpańsku czy po... <laughs> Nie wiem. Chyba hiszpańsku to jest. No, a ten to tu w ogóle gdzieś wyszedł. Są jakieś wyspy. Nie wiem, jak to będzie działało. Dobra. 30 sekund. O. Nie rozumiem cię, chłopie. Nie gadaj do mnie. Okej, mamy zwycięzcę. Jakiegoś tutaj. Nie wiem, co to ma przedstawiać. Dobra. Zaczynamy. Co to za biskupin? O! I to, gdzie jest schron? Jak to ma... W sensie nie wiem, czy tam pisał schron dokładnie? Nie wiem, czy ja to dobrze przetłumaczyłem. Może po prostu na jakiejś wyższej kondygnacji? Co to za budowla? Chwila. No shelter, no to tak jakby klatka schronem. Ale gdzie to jest? Trzeba się pospieszyć. No tutaj nie, tutaj nie, tutaj nie. Dobra, lepiej na wyższe piętro chyba, chociaż sam nie wiem. O, jest alarm. Kurczę, kurczę, no nie. Nie mam w ogóle umiejętności. Lecę. Dawaj, w górę. Dobra, ej. Aha, dobra, teraz zmiana chyba. Tylko ja zostałem? Nie, jeszcze to. Ej, bo mnie to zgniotło. Dobra. Letniskowe domki. Namioty. <laughs> Jakich koni wiem. Dobra. I tutaj jest domek na drzewie. Myślę, że to będzie dobre. No, czyli to jest jak... Jest taka gra na Kogamie, ona jest wzorowana w ogóle na Robloxie.
Coś tam też się trzeba ukrywać, ale jak to się nazywa? Natural Disaster? Coś... Ej, no już! Chwila! Ja tam nie wskoczę przecież. Dobra, na konia. Nie wiem, czy to wystarczy. Ewentualnie na tą choinkę. Dobra. Już nie ma alarmu. Sygnału. O nie no. Ale już chyba się uspokoiło. Tak. Następna mapa. Co teraz? Ej, by mnie to zgniotło. Znowu to. No dobra. Nie mam już żadnych umiejętności w ogóle. Na to wskoczyć. O. Tu by byłoby chyba bezpiecznie. Ej no. Nie umiem na takie coś. Dobra, tu. O nie. Ale zacięło. Już się bałem. Oj, dobra. Udało się. Nie, myślałem, że to będzie coś takiego ciekawsze. Szczególnie po tytule i miniaturka też była ładnie zrobiona. Na pierwszy rzut oka tam się nie przypatrywałem. Ale była estetyczna, ładna. No już chcę wejść na to. O. <laughs> Widać mój cień. I coś jeszcze będzie? A, znowu to. Chyba są dwie mapy. Chociaż wcześniej mi się zdawało, że była jakaś inna. Może mi się wydawało. Dobra. Ej, no co tak szybko? To już jest przesada. Ale to jest łatwe do uniknięcia. Wystarczy nie być na ziemi po prostu. Ej. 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 Włączyła się jakaś muzyczka. Co to? Ej, czy... Aha. Po flagę. Czemu tam ten gościu się tam... O nie, no nie zdążę. Jedź. Ty, może się uda, może się uda. Jest! Uff. W ostatniej chwili. Dobra, udało się. Okej. Dobra, ale start. Chwilę, bo tutaj się ładują tier. Wystarczy tej gry. O, 500. Ładnie. Dobra. Zagramy jeszcze w coś. Dużo pewnie przegapiłem na KoGaMie.
Fast paced shooter. Czemu nie shooter? <laughs> Zobaczymy, co będzie. Polecam. Rok temu już. To jest jakaś stara gra, ale mało zagrań ma. Ale był update, więc grają teraz. Dobra, zobaczymy. Co tym razem? Jakiś błąd wyskoczył. Ale nie wiem, no. Bardzo zacina, bo jest niebo. Oczywiście <laughs> optymalizacja. A tu są za tier, no to nie wiem, weźmy żółtego. No dalej. No dobra. I o co tutaj chodzi? Aha. O, to fajnie. <laughs> Mogę sobie słuchać dowolnej muzyczki, piosenki, ponieważ ta gra nie ma dźwięku. Po prostu. Też jakiś pomysł? I co jeszcze? Dobra, nieważne. Tutaj mamy I agree. Aha. Po prostu term of service. No tam, dobra. Co, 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 co? A, dobra. No, to są polityka prywatności, o ile się nie mylę. Dobra, o co tu chodzi? Tutorial. Poproszę. Tam jest play. O co chodzi? Movement. Ja cię. Już zdaje się, że to będzie skomplikowane. Co tutaj jest? Nic. Pospiesz się. Ale o co chodzi w tej grze? Wybierz już twój spawn? W sensie shooter to jest chyba. Aha. Okej, dobra. Rozumiem. No dobra. Czyli tak typowa gra. Fajnie zrobiona, no ale raczej nic ciekawego tutaj takiego nie ma. Ej, widzieliście? Nowy wskaźnik speeda jest? Taki ładny. Kiedy to dodali? Ej. Ale fajne. Ładne. Ładny design. Mi się podoba. Dajcie mi więcej. Znaczy, nie ma tu akurat tego. Dobra, w to raczej nie będę grał. Ogólnie nie lubię strzelanek za bardzo. To zróbmy jeszcze tak. Ale jest speed faktycznie. Inaczej. No to spoko. Dobra. <laughs> Kończymy odcinek. Taki krótszy. Myślę, że się spodobało. I do następnego.